W końcu nadszedł czas na lunch. Mia zjada street food. Może nie wygląda tak ładnie, ale smakuje świetnie. Mia, zostawiłaś po sobie tyle okruchów. Zgadza się, po co marnować jedzenie? Przecież smakuje tak dobrze. Marię w McDonald's. To takie apetyczne i pyszne. Nawet jeśli nie zawsze jest zdrowe. Emma wręcz przeciwnie, je tylko drogie jedzenie w restauracjach. Ale teraz nie myśli o jedzeniu. To chyba ważny telefon. Ojej, dziewczyny coś wymyśliły. Chyba nie zamierzacie zjeść posiłku Emmy. Dziewczyny, tak nie wolno. Mia i Marina Bank nigdy nie widziały takiego jedzenia. Jak to w ogóle zjeść? Dziwnie pachnie. A smakuje jeszcze gorzej. I dlaczego to tyle kosztuje? To obrzydliwe.
No.
Fu.
Hey, you!
Ojej, jest i Emma. Dziewczyny zniszczyły jej ulubione drogie danie. Chyba jedynym sposobem na rozwiązanie tego problemu jest challenge. Zaczynamy. Okej, dziewczyny, która otworzy pierwsza? Zróbmy to razem. Czy to pizza? Odlot. Emma dostała tanią wersję ulubionej pizzy. A pizza Marii wygląda apetycznie. Wow, co to jest? Pizza premium? Mia, nie zemdlej. Wszystko w porządku? Świetnie. Czas na to spojrzeć. Wow, czy to pizza z małżami? Jest taka droga. Ale Mia wcale nie uważa ich za apetyczne. Pozbyła się więc niepotrzebnych małży. Ostrożniej! A teraz możemy spróbować pizzy? No i co myślisz? Co za ohyda! Fu! Chcę się umyć zęby! O! Mia chyba ma pomysł. Wzięła sztućce i odcina ranciki? Może będą smaczne. Ojej, no wygląda na to, że brzegi pizzy zrobiły na Mii dużo większe wrażenie. No to smacznego. Ale to było dobre. Marii, twoja kolej.
Okay.
Moja ulubiona pizza. Wyjątkowy smak. Czekaj.
Could you please?
Co, chcesz rancik? No dobra. Jaka ona jest dziwna. No dobrze, kontynuuję. Który kawałek zjeść? Zjem wszystko naraz.
A teraz kolejny. I kolejny. Ale to było dobre. Emma, twoja kolej. Wygląda na to, że Emma wcale nie jest zaznajomiona z mrożoną pizzą. Trzeba ją rozgrzać, a nie bić. No dalej, Emma, pomyśl. Co? A, osobisty kucharz Emmy chce przygotować dla niej tę pizzę. Wspaniale jest mieć szefa kuchni, co? Zaraz przyrządzi pizzę na tym fantazyjnym grillu. Cóż mogę powiedzieć, bogate życie ma wiele zalet. Wygląda na to, że pizza Emmy jest już gotowa. No, jest całkiem nieźle. Emma, jak prawdziwa dama, przestrzega wszystkich zasad etykiety. Szef kuchni jest gotowy do podania pizzy. Wow, to prawdziwe złoto! Jak pięknie! Na pewno jest pyszne. Dalej, Emma, próbuj. Cóż za soczysty kawałek. Fu, okropność! No niestety, wygląda na to, że danie, które jest ładne, nie zawsze dobrze smakuje. Marie nie może się doczekać, żeby zobaczyć swoją porcję. O, to makaron! Nie wygląda źle. Mia ślini się na jego widok. Czas spróbować. Zawijamy trochę makaronu na widelec i dobrze przeżuwamy. Chyba Marie nie doceniła smaku tego makaronu. No oczywiście, przecież prawdziwy makaron potrzebuje sosu. A jaki jest do tego lepszy sos niż ketchup? O tak, im więcej keczupu, tym lepiej. Wygląda na to, że ketchup nie jest wystarczająco wyrafinowany dla Emmy, która jest przyzwyczajona do luksusu. Ostrożnie, Marie, Mia ma oko na twoje danie. Można próbować. Pyszności. Tymczasem Emma kręci nosem na makaron Marii. Rewelacja! Palce lizać. Mia, twoja kolej. Zobaczmy. O, co to jest? Czarny makaron z owocami morza? Już wcześniej dowiedzieliśmy się, że Mia nie jest wielką fanką owoców morza. Co się stało, Emma? Wygląda na to, że Emma bardzo chciała to danie. Lepiej zobacz, co ty dostałaś. O, to chyba makaron błyskawiczny. No nie, tego nie jedzą księżniczki. Emma wolałaby czarny makaron z owocami morza. Na pewno można jeszcze coś wymyślić. Emma, trzeba ratować sytuację. A, no oczywiście. Kolejna zaleta bycia bogatym. Pieniądze. Mia, co ty na to? Wow! No najwyraźniej makaron z zupki chińskiej przyciągnął ją nawet bardziej niż pieniążki. Teraz wszyscy są szczęśliwi. Emma w końcu może cieszyć się swoim ulubionym makaronem z owoców morza. A Mia cieszy się swoim. A Marie? Marie zajęła się kasą. No cóż można powiedzieć. Udana transakcja.
Emma chyba zdobyła się na odwagę i otworzyła swoje danie jako pierwsza. Sprawdźmy. Czy to kawa rozpuszczalna? Emma po raz pierwszy widzi coś takiego. Zdecydowanie potrzebuje pomocy z tą torebką kawy. Zaraz Mia podzieli się swoim doświadczeniem. Ja też potrzebuję kubka. Wszystko ci pokażę. Otwieramy torebeczkę. Wsypujemy całą zawartość do gorącej wody i mieszamy. Właśnie tak gotowe. Co za zapach. To moja ulubiona kawa. Trzymaj. Twój napój jest gotowy, Emma. Czas spróbować. Pierwszy łyk. I... Oj, ta kawa chyba nie smakuje Emmie. Nasza księżniczka nie jest przyzwyczajona do tego rodzaju kawy. Przykro mi, kochanie, będziesz musiała dokończyć. Niestety takie są zasady challenge'u. Ale zasady są po to, żeby je łamać, prawda? No cześć, no cześć! Gdzie by to wylać? O, tutaj! Nikogo tam nie było, wydawało ci się. Już wypiłam, wasza kolej. Ojej, czy to cappuccino ze Starbucksa? Moje ulubione. Nie mogę się doczekać, żeby go spróbować. Co za bogaty smak. Mogłabym wypić jeszcze 5 takich. Została jeszcze śmietanka. Mia, twoja kawa czeka na ciebie. No co za eleganckie podanie kawy. Wszystko jest takie złote i wykwintne. Mia, mam nadzieję, że to ogarniesz. No gdzie są twoje maniery? Ups. Jak to się znalazło na Marii? To okropne. To nie było specjalnie. Mia, czas spróbować twojej pysznej czekoladki. Jaki delikatny krem w środku. O, co to jest? Cynamon? Ojej. Mia, nie trzeba było przesadzać. Dobra, co mamy tam dalej? Kawa. To jest całkiem smaczne. Ojej, wygląda na to, że ta złota kawa może sprawić, że twoje zęby też są złote. O, a co to jest? Szklanka wody? No to spróbuję. Mia, wodę podają razem z kawą, ale nie po to, żeby przepłukać sobie buzię. No dobra, chociaż tak też można. No i co my tu mamy? Burgery. Wow. Marie dostała taniego burgera. Ale tani nie zawsze oznacza zły. A jakiego soczystego burgera dostała Mia? Co to jest? Złoty burger dla złotej dziewczyny. Emma jest zachwycona. Mia chyba zgłodniała. Ale nic dziwnego, miała przed sobą takiego apetycznego burgera.
Ona je jak prosie. Ale przynajmniej szybko sobie poradziła. Ups. Cóż, jak to mówią, nie ma co w sobie tego trzymać. No i na koniec kilka warzyw. No maniery nie są twoją mocną stroną, Mia. Dobra, teraz twoja kolej, Marie. Kurczę, ten burger jest do bani. O, no oczywiście. Ketchup i musztarda nigdy mnie nie zawiodły. Najważniejsze dodać więcej wszystkiego. Świetnie, próbuję. Wow, no od razu lepiej. Takie pyszne. Palce lizać. No i jak? Najlepszy burger, jakiego kiedykolwiek jadłam. Emma, teraz ty. Emma jest gotowa skosztować swojego złotego burgera. Ale czegoś tu brakuje. Ach, no oczywiście, za chwilę pomocnik przyniesie to, czego potrzebuje. Burgera należy jeść w rękawiczkach. Tak robią prawdziwe księżniczki. A złoty burger powinien być jedzony w złotych rękawiczkach. To ma sens.
Wow.
No to zaczynamy. Co za wykwintny smak. Tak, ten złoty burger zasługuje na to, by znaleźć się w menu Emmy. Dziewczyny są po prostu zazdrosne. Rękawiczki spełniły swoje zadanie. Emma już ich nie potrzebuje. Dla Emmy to śmieci, a dla dziewczyn prawdziwe skarby. Dziewczyny, dowiedzmy się, co tam jest. Raz, dwa, trzy. Mia, to nie fair. Pączek. Wygląda całkiem zwyczajnie, ale czasami najprostsze jedzenie jest najsmaczniejsze. Czas spróbować. Wygląda na to, że Mia naprawdę go polubiła. A może po prostu jest taka głodna. W każdym razie skończyliśmy z pączkiem Mii. Kto następny?
P.U.
Emma, teraz ty. No dobrze, zobaczmy. Chwileczkę. Asystent! Co tak wolno? Dziękuję, możesz już iść. Jak ja sobie poradzę bez moich ukochanych złotych sztućców? Odkroimy kawałek. O tak. Wow. To jest takie dobre! Co za wspaniały krem! Co za lukier! To jest takie pyszne! Nie mogę się zatrzymać! Zróbmy jej zdjęcie. Niam, niam, niam. Co to było? To nie fair! Marii, teraz ty. Wow, co za wspaniały złoty pączek! Jest po prostu pokryty złotem.
Wow.
Jaki pyszny! Wygląda na to, że to danie jest bardzo ładne i bardzo smaczne.
Ojej, ten pączek po prostu zniknął w ustach Marii. Zazwyczaj ludzie próbują rozciągnąć przyjemność, ale nie tym razem. Podobało ci się wideo? Podziel się nim ze znajomymi, polub i zostaw komentarz. Do zobaczenia! Pa, pa!